Suzuki Vitara dwa tysiące szósty rok, dwieście trzydzieści tysięcy przebiegu. Silnik to dwulitrowa benzyna, automat. I podczas pracy silnika jest taki dziwny odgłos, takie szuranie. Uruchom silnik. Nie wiem, czy to słychać. Chyba słychać. No ale przecież to nie może być rozrząd, bo z komentarzy można wywnioskować, że w Suzuki rozrządy się nie psują. E, więc zdejmiemy sobie najpierw pasek P K i zobaczymy. Dobra, pasek P K zdemontowany. Uruchom silnik. No i dźwięk pozostał. Dobra, dostałem się tutaj do rozrządu i wychodzi na to, że on był wymieniany. Niestety, jako że do tego samochodu można kupić albo jakiś tam zamiennik Made in China, albo oryginał, który pewnie kosztuje tyle co ten samochód. Więc tutaj taki był założony nieoryginał Made in China. I co tu się stało? Tutaj się po prostu powyszczerbiały wałki na łańcuszku. Bo łańcuszek sam nie jest wyciągnięty. Tutaj napinacz ledwo co się wysunął. To jest tak zrobione, że z wału napędzane jest to koło pośrednie. Z koła pośredniego wałki rozrządu. Nie wiem, po co to jest tak zrobione, ale tak sobie zrobili. Może po prostu chcieli je jakoś tak bliżej siebie skonstruować, czy o co chodzi. Silnik taki dosyć mm, zaniedbany, bo czarny w środku, olej nie wymieniany zbyt często. I te części łańcuszka pewnie gdzieś są w misce olejowej. No ale może się trochę spuszczą z olejem. Tak właśnie widziałem, że niby sam łańcuszek nie jest luźny. Także nie jest to wina tego, że jest po prostu wyciągnięty, tylko jest wina tego, że jest po prostu zamontowany takiej firmy, jaka akurat jest, a wyboru za wielkiego nie ma. Pokażę wam pokrywę. No tutaj widać, że no, olej nie był zbyt często wymieniany. Taki byle jaki olej stary, to wiadomo, że też wyciera te ślizgi i ten łańcuszek też się rozciąga przez to. Tutaj jaki nagar. Yy, silikon to nie wiem co to jest, też jakiś taki dziwaczny. Jakiś tak napaciany.
Też słuchajcie, mówiłem wam głupoty, że nie jest luźny, jednak jest luźny, no bo jak te wałeczki się porozwalały, no to wiadomo, że ten łańcuszek wpada głębiej w koło. No i jest luźny. Ale jest po prostu tutaj, no masakra, no. Masakra. Ten dolny łańcuszek jest ok, więc możemy wymienić tylko ten górny. Pokażę wam jedną zmianę konstrukcyjną, jaką tutaj zauważyłem. Mianowicie tu, na tym kole pośrednim, tym nowym, są takie jakby ząbki, które wydaje mi się, że one mają chwytać chyba olej i go rozrzucać. Tu tego nie było. Firma, nie wiem jaka, bo jakaś nieznana. Aha, i tutaj nawet e, oryginalnie jest taka strzałeczka. Powinna być. Tutaj jakieś kropki są tylko dwie, a kropka powinna być na górze. Pokażę wam, jak taki rozrząd ustawić. Tutaj jest ogniwo. Ono powinno być na dole. I tam jest taka kropka. E, druga kropka jest na górze, ogniwo ciemne. No te ogniwa to pewnie zależy e, kolor ich od e, producenta łańcuszka, no ale tutaj mam akurat jakieś takie złote na dole, a takie ciemne na górze. I tutaj mam kolejne takie jakieś złote na dole i tutaj na górze ciemne. I dodatkowo tu są jeszcze takie strzałeczki i one mają się pokrywać z takimi nadlewami tutaj spiłowanymi w fabryce. Teraz momenty dokręcania. Śruby wałka osiemdziesiąt. Tutaj można przytrzymać, jest taki sześciokąt. Te śruby, już nie pamiętam, dwanaście albo dziesięć. Ta czterdzieści pięć, ta dwadzieścia pięć i te chyba po dwanaście. A tu nie pamiętam dokładnie, ale to są szóstki, także dziesięć, dwanaście. Tutaj jest dziesiątka, czterdzieści pięć i tutaj te po osiemdziesiąt, to są chyba dwunastki. No i tak to wygląda, aby to działało, bo ten stary to chyba nie podziałał długo, aczkolwiek, aczkolwiek nie wiem. Czy pokażę wam może łańcuszek ten. I tutaj mam cały zestaw. Napinacz. Żeby cofnąć, to tutaj trzeba tą blaszkę taką, tą zapadkę przytrzymać. Można go sobie wcisnąć, jeszcze raz założyć. Ten jest blokowany jakąś taką szpileczką, gdzieś tutaj chyba. Chyba tak, zaraz ją wyjmę, bo jeszcze nie jest wyjęta tam. No i tutaj te koła i ten najgorszy łańcuszek. No to tu jest, powiem wam, że Tu jest tragedia. Tragedia. No, tutaj widać, że chyba sobie go zachowam. A dla porównania pokażę wam, jak wygląda łańcuszek w T S I. Tutaj mam łańcuszek z dwa zero T S I, a to jest Suzuki. Wydaje mi się, że ten yy, ma mniejszą szansę, że przeskoczy, a ten to tak naprawdę potrzebuje dwa trzy milimetry i wyskakuje od razu. Te łańcuszki nowego typu miały być chyba cichsze, ale niestety nie są zbyt wytrzymałe. Także tutaj yy, nie jest to wina Suzuki, że to się tak zepsuło, tylko po prostu to jest wina tego, że ta część jest słabej jakości, aczkolwiek być może jest problem, że tutaj nie ma tego odrzutnika oleju. To napiszcie w komentarzach, bo pewnie wiecie lepiej. Mi się po prostu wydaje, że to jest słaba jakość części. My zastosowaliśmy taki zestaw H E P u, aczkolwiek gdzieś to było napisane, że to jest Made in China, ale nie możemy teraz znaleźć, nie wiem, może w tych woreczkach gdzieś tam. Dobra, nieważne, ale taki wam polecam, bo te inne zestawy nie mają tego dolnego koła. Teraz wyciągam zawleczkę z napinacza. Maszyna losująca została odbezpieczona. A ta druga gdzieś tutaj jest. Kurde, muszę jakimś chyba śrubokrętem albo jakimiś obcęgami to pociągnąć. Mam wyjęte. Teraz możemy delikatnie napiąć. O. Już jest w miarę dobrze, się sam napnie później. Tutaj tak samo. Następnego dnia silikon wyschnięty, koło nowe, bo było zepsute. Pokrywa zaschła. I co teraz wymienię sobie olej. Silnik delikatnie jeszcze przepłuczemy naftą. Mam nadzieję, że opiłki z tego łańcuszka gdzieś tutaj sobie wylecą. Ale nie jest zbyt brudny, bo był niedawno wymieniany. Przy okazji wymienię świece, żeby drugi raz nie demontować cewek, bo te już takie są trochę podstarzałe. Silnik przepłuczemy sobie naftą. Właściwie to tylko wleję i spuszczę. Może gdzieś te opiłki z łańcuszka sobie wylecą. Mam nadzieję. Tych opiłków trochę wczepiło się w gwint, bo nie mogłem korka zakręcić. No musiał to przegwintować teraz. O, tutaj widać chyba nawet, że coś leży sobie na gwincie. Wbiło się. Coś tam zawsze pociągnęło. Teraz po nafcie wleję jeszcze jakiegoś oleju takiego z litr, żeby przepłukać.
I kolejne spuszczenie. Teraz świeżutki olej. Ostatnio padło pytanie u mnie na grupie, czy słaby olej dodatek, czy dobry olej bez dodatku. Tutaj zastosujemy dobry olej dodatek, ponieważ ten silnik lubi sobie łyknąć oleju. Polecacie mi ten ceratek w każdym jednym komentarzu, że niby to działa, zobaczymy. Czy przestanie olej brać? Wątpię, no ale może coś pomoże. Widzę, że ten ceratek robi furorę w internecie. Silnik poskładany, olej wymieniony, płyn chłodniczy dolany, płyn do wspomagania dolany. Wymienione jest jeszcze to koło, bo się zaczęło rozklejać. Do koła pasek, napinacz, rolka została, bo była dobra. Pompa wody też została, może jeszcze pochodzi. No i co? Przetestujemy ceratek, czy działa. No te silniki lubią brać olej. To nawet chyba w internecie można przeczytać. Rozrządy też są jakieś dziwne, bo nie wytrzymują w nich za długo. Odpal. Umyjemy jeszcze silnik. Ale jak słychać, to nie ma już tego hałasu.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she's got a bad.
Zauważyłem, że na ostatnim nagraniu słabo słychać ten silnik, więc dogrywka. Kultura pracy niezła, troszeczkę się trzęsie, bo nie ma wałków balansujących. Paski delikatnie zbliżyłem silikonem w sprayu, niech się ładnie ułożą. Tutaj kolega jak dolewał olej kiedyś tam, to zapomniał zakręcić korek wlewowy i ten olej wychlapał tutaj na tą osłonę, na to wygłuszenie. I tak sobie przez ostatnie trzy miesiące wykapuję tutaj. A myłem to już trzy razy. Dzisiaj delikatnie pada deszcz. Tak wygląda okolica. Przejechaliśmy jakieś sto kilometrów w sumie. Więc mam nadzieję, że Suzuki jeszcze troszkę posłuży. Aczkolwiek ma delikatną korozję w paru miejscach.